Zapraszamy na spotkanie towarzyskie. Dariusz Szpakowski, ze mną na stanowisku komentatorskim jest Włodzimierz Szaranowicz. I zaczęli gracze P S G, głośny doping, wspaniała atmosfera. Zobaczymy, czy będziemy mieli co wspominać po tym meczu. No i Ibrahimović. Motta. Czy to wykorzysta? Dobra okazja. Niecelny strzał.
Chyba był źle ustawiony.
W trudnej sytuacji drużyna Legii Warszawa przystępuje do tego spotkania. Trudnej, bo rywal jest niesłychanie wymagający i w dodatku jest na fali.
Rzeczywiście Legia przede wszystkim staje przed ciężkim zadaniem, co nie znaczy, że nie ma szans na sukces.
Udany atak i w dodatku nie jest sam, wspierają go partnerzy. Posyła w pole karne. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę. Brzyski. No i piłka wyszła poza pole gry. Van der Wiel. Perfekt, czy to uderza? Broni i grają dalej. Za chwilę z rzutu rożnego Legia Warszawa. Takimi strzałami go nie pokonają. Van der Wiel.
Ach, zachwiał się, ale wciąż mocno stoi na nogach. Zdecydował się na strzał. Broni. Piłka wychodzi w pole. Thiago Motta. A jednak słupek. Out dla Paris Saint-Germain. Podanie na skrzydło. Przywilej kosz. Dobrze, sędzia cofa grę. Rozpoczął od rzutu wolnego. Nie miał szans bramkarz. Mocne uderzenie z rzutu wolnego i mamy bramkę. Ale świetne zagrania ze strony Paris Saint-Germain. Piłka jest w bramce.
Takim strzałem z rzutu wolnego Ibrahimović pokazał, że z tej odległości jest po prostu bezbłędny.
Et but pour le P S G à la vingt-quatrième minute, numéro dix, Ibrahimovic.
Nic dodać, nic ująć. Fantastycznie wykonany rzut wolny. Kucharczyk. Astis. Vrdoljak. Brozi. Dobrze, z lewej strony pokazuje się kolega z drużyny. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Michał Żyro. I po odbiorze strata piłki. Gwizdek, akcja przerwana i teraz żółta kartka. Świetna, skuteczna interwencja.
Bramkarz był fantastycznie ustawiony, wiedział, gdzie jest mur, znakomicie obronił.
Michał Żyro. Dobrze i przejął. Zlatan Ibrahimović teraz. Saganowski. Michał Żyro. Sędzia odgwizdał faul i pytanie, co zrobi dalej? Broś. Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry.
Thiago Silva. No i Ibrahimović. Michał Kucharczyk. Saganowski. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Rzeźniczak. Astis. Vrdoljak. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Vrdoljak. Michał
Et on jouera cinq minutes de temps additionnel.
Żyro. Czy to... No strzela! Ale miał szansę doprowadzenia do wyrównania.
Była rzeczywiście szansa na odrobienie strat, a tymczasem dalej przegrywają.
Mają teraz okazję. Zlatan Ibrahimović! Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny. Dobrze, do przodu. jeden do zera, koniec pierwszej części spotkania. W pierwszej połowie widzieliśmy...
Les joueurs regagnent le vestiaire. Vous pouvez regagner la buvette.
Zaczynamy drugą połowę.
Changement à venir.
Legia przy piłce. Zobaczymy, jak rozwinie się sytuacja. Wejście wślizgiem, zobaczmy. Vrdoljak. Sprytnie teraz. Ma możliwość odegrania. Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska. Żyro. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Broś. Ivica Vrdoljak. Mirosław Radović.
Michał Kucharczyk. Faul, rzut wolny. Jak go wykorzystają? Nie ma gola, nie ma wyrównania. Thiago Silva. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Radović. Mirosław Radović. Mamy interwencję arbitra. Zobaczymy, czy sięgnie po kartkę.
Changement.
Jodłowiec znalazł się na uderzenie. Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
Le club organise un réseau en pour celui du prochain match ayant lieu à l'extérieur.
Świetna obrona. Złapał ten drugi strzał.
Réservez votre place et votre ticket à la boutique du club.
Javier Pastore. Michał Kucharczyk. Sabaje. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? David Luiz. Dobrze, udane, czyste odebranie piłki. Pastore. Pięknie, długie podanie do Ibrahimovicia. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Za moment wznowienie rzutu rożnego. Gdyby posiadanie piłki miało rozstrzygać o wyniku, byłby remis.
Tak, i widzimy teraz statystyki. Ciężko wskazać lepszego.
Vrdoljak.
Złe podanie i strata w środku pola. Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska. Michał Kucharczyk. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Fatalnie zagrał i będzie aut dla rywali. Jodłowiec. Faul, gwizdek sędziego. Jaka będzie kara? Żyro. Udanie zablokowali ten strzał. Sabaje. Wkrótce spotkanie dobiegnie końca. Zawodnicy czują presję czasu. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Ładne dośrodkowanie. Vrdoljak. Rzeźniczak. Tomasz Jodłowiec. Mirosław Radović. No, ważny moment w tym spotkaniu. Jaka ekscytacja na trybunach.
Kibice są rozemocjonowani, ale końcówka meczu, jest jeszcze szansa na wygraną.
Brzyski. Interwencja i decyzja sędziego. Czekamy. Czerwona kartka.
Niesamowita sytuacja. Ta akcja nie zapowiadała nic groźnego.
Zupełnie nieudany wślizg. Niebezpieczne to było.
Na szczęście sędzia był blisko całej sytuacji i słusznie odgwizdał przewinienie.
Changement de joueur.
Dobrze wyszedł, spokojnie złapał piłkę.
Ale łapie ją z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
Mamy statystykę fauli w tym meczu. Brawo dla liniowego, jest spalony.
Temps additionnel, cinq minutes.
Mirosław Radović. A teraz Ibrahimović. Faul, gwizdek sędziego. Jak zareaguje arbiter? Będzie żółta kartka.
Legionista chyba się zapomniał w tej akcji.
Mirosław Radović. Koniec meczu. Zwycięstwo jeden do zera.
Nous vous rappelons que suite à un problème technique indépendant de notre
Choć przeciwnik grał w przewadze, to mimo to udało im się zwyciężyć.